Jak to jest, że po dwudziestu pięciu latach od tak zwanej wolności my nadal nie możemy wydobyć z dołów śmierci tych ludzi, którzy...
No proszę pani, bo nie wybiliśmy się na niepodległość. Józef Piłsudski mówił, że niepodległość zdobywa się wyłącznie czynem zbrojnym. I teraz ten czyn zbrojny nie nastąpił w osiemdziesiątym dziewiątym roku. On nie nastąpił nawet w takiej formie, że niekoniecznie szablą trzeba komuś łapę odrąbać, ale no powinniśmy twardo, zbrojnie wystąpić przeciwko tamtej władzy, czyli odsunąć wszystkich Millerów, Kwaśniewskich, Oleksych, całe to towarzystwo Jaruzelskich i Kiszczaków, odsunąć na kompletny margines wegetacji społecznej z takim...
Mhm. No Jaruzelskiego właśnie w Alei Zasłużonych żeśmy pochowali.
No tak, tak, ale Jaruzelskiemu to ja bym zaproponował, stary, jedź sobie odbierać emeryturę do Moskwy, bo im służyłeś i tam sobie pobieraj dwadzieścia tysięcy dolarów miesięcznie. Natomiast w Polsce dostaniesz głodowy zasiłek trzysta pięćdziesiąt złotych, najniższą emeryturę i walcz, chłopie. Chodź na żebry. Jak ci ktoś pomoże z twoich kolegów, kto se uzbierał złotych zębów, to niech ci pomoże. Idź do Caritasu, załatw sobie.
Do jadłodajni, tak.
Natomiast państwo polskie, ponieważ zrobiłeś mu tylko krzywdę, będzie ci dawało trzysta pięćdziesiąt złotych najniższe możliwe na odczep się. Plus będzie ci konfiskowało to trzysta pięćdziesiąt złotych, dlatego że nabrałeś y, zagranicznego długu, który my musimy spłacać.
No nie tylko długo, przecież wszyscy mieszkali w domach, które zabrali jakimś tam rodzinom.
No właśnie, dziwię się, że ta rodzina nie może odzyskać chałupki, w której mieszkał Jaruzelski do dzisiaj. Kiedyś y, po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiem, roku, po osiemdziesiątym dziewiątym roku przed Pałacem Namiestnikowskim stała pani z jakąś kartką i ja to przeczytałem ze zdziwieniem. Myślałem na początku, że wariatka stoi w deszczu, w słońcu i ona miała napisane, że to jest jej dom, ten, w którym Jaruzelski mieszka. I ona już u wszystkich świętych była, żeby go wysiedlić stamtąd. Nie można było generałowi jakiegoś dać pałacyku wojskowego gdzieś tam, albo bunkru. W, w, gdzie, gdziekolwiek, na poligonie, niechby sobie tam mieszkał, nie było sposobu przez tyle lat.
W Warmińsko-Mazurskim dużo, dużo bunkrów jest.
Proszę pani, no i na te wszystkie zaniechania pani mówi dwadzieścia tam parę lat wolności i nie potrafiliśmy i tak dalej. No to znaczy, że to nie jest wolność, którą odzyskaliśmy, tylko to jest cały czas jakaś droga ku wolności. Gdybyśmy odzyskali wolność, to nie byłoby kwestii wykopania truchła czerwonych zbrodniarzy po to, żeby ich podnieść i wykopać spod spodu naszych bohaterów. Nie byłoby w ogóle sekundy tej kwestii. Tylko by te ich kości buldożer jakiś pozabierał, bo uszanowanie dla zwłok w chrześcijańskim kraju być musi. Dostaliby swoje doły gdzie indziej, a my byśmy się zajęli tymi grobami, które są pod spodem. Gdybyśmy mieli wolność, a ponieważ nie mamy wolności, to wie pani, jakieś użerki, Instytut Pamięci Narodowej jeden ruch robi, ktoś robi ruch kontrujący.
Będzie wolność, to się dokopiemy prawdy. Także myślę, że to są wszystko tchórzyki, to są, to są kurdupelki, albo intelektualne, albo, wie pani, jeśli chodzi o męskość wewnętrzną, o, o to, że on jest męski, mężny, mężczyzną jest, tych korzeni tam u nich nie ma. Karły. Moralne, intelektualne karły. Ta kłamczucha, jak ona, Kopacz, że ona nagle y, przeprosi, że łgała bezczelnie. Oglądałem y, parę tygodni temu, jak państwo cytowali to przemówienie jej. Ja wcześniej je znałem wyłącznie z relacji prasowych i sobie tak wyobrażałem, że a może, może chlapnęła.
A, a wie pan, że zostało ocenzurowane w zapisie sejmowym?
No nie wiem, to pan sześć, czy zostało, czy nie, ale państwo to puścili i ja dopiero wtedy, kiedy to tutaj oglądałem już po, po ilu latach, stwierdziłem, że ona szła na twardo, że kilkakrotnie powiedziała, tak, przekopywaliśmy, przesiewaliśmy, uczestniczyłam, wszystko widziałam, sama robiłam. Że to nie było takie chlapnięcie, raz się babie wyrwało. Tylko że na bezczelnego kłamczucha jechała.
Dosłownie chyba cztery czy pięć dni temu Ewa Kopacz mówiła, że powinniśmy jej wszyscy być wdzięczni za to, że tak ciężko pracowała w Moskwie. Mówiła to zresztą.
Ale łaskawa pani, ona nie mówiła do nas. Ona mówiła do jakichś swoich resortowych dzieci, nie wiem do kogo, ale na pewno nie mówiła do nas tych słów, w związku z tym nawet nie powinniśmy słuchać, co ona między swemi gada.
No ja mimo wszystko słuchałam.
A szkoda czasu. Proszę pani, jak mnie ktoś raz bezczelnie okłamał z trybuny sejmowej i nigdy nie odszczekał, nie przeprosił i nie naprawił szkód, to ja nie, nie wchodzę w interesy z kłamczuchem, bo mnie znowu okłamie.
Szkoda czasu, tak? No, mówi, że została wprowadzona w błąd przez Rosjan.
No, musi się najpierw wyleczyć z kłamania. Nie wchodzę w interesy, nie słucham, co gada, dlatego nie słucham, co pani premier Kopacz opowiada dzisiaj, bo mogę się spodziewać, że znowu jest w tym w tyle prawdy, co w przesiewaniu piasku.
Zmienia politykę. Proponuje y, wspólną pracę wszystkich na rzecz ojczyzny. Chce teraz y, porozumienia między podziałami. Taka jest najnowsza reklamówka wyborcza Platformy Obywatelskiej.
No ale mnie to w ogóle nic nie obchodzi, bo wie pani, jak mi ktoś ukradł traktor, to ja u niego jajek nie kupuję na bazarze, nawet jak to są najlepsze jajka.
No dobrze, ale mimo wszystko wielu Polaków kupuje.
Niech kupuje. Ja jestem z, z innego paradygmatu, proszę pani. Inny zestaw postaw mhm. u mnie obowiązuje na wiosce. Jak nas ktoś oszukał, to no po prostu nie robimy z nim dalej interesów. Czekamy, co będzie, nie? Niech odda, co ukradł.
No dobrze, to w takim razie jak to jest?
Niech się przyzna, że okłamał.
Czy my, można powiedzieć, my, mówię o Polakach, czy są tolerancyjni na, może inaczej, łatwo przymykają oczy na takie kłamstwa, czy po prostu dają się oszukać?
To nie kwestia Polaków. Generalnie populacja Homo sapiens na planecie Ziemia, jako antropolog pani powiem, statystycznie woli mieć dobrego pana i być niewolnikiem, niż być człowiekiem wolnym. Bo człowiek wolny musi zagospodarować samodzielnie własną przestrzeń i odpowiada za wszystkie swoje porażki sam. Nie ma na kogo zwalić. Jestem wolny, to ja podjąłem tę decyzję. To jest moje gospodarstwo. Źle zarządziłem, posadziłem paprykę, Ruscy nie kupują, no to ja tracę. A jak jestem niewolnikiem, to jeszcze mogę do Unii polecieć i narzekać, że za małe dotacje dostałem. Więc ludzie generalnie statystycznie <clears throat> wolą być niewolnikami i mieć dobrego pana, niż być wolnymi ludźmi.
Mhm.
No tyle pani powiem, więc to nie jest jakaś cecha szczególna Polaków, że przymykają oko na tego złego pana, czy na grzeszki pana. Dopóki on jest taki w miarę okej dla nich prywatnie, to niech se będzie. No lepsza Kopacz, bo przyszedłby Kaczor, jeszcze by czegoś wymagał od nas, a taka Kopacz niczego nie wymaga, tylko ładnie albo Donald nam euro urządzi. To lepszy Donald, bo Kaczor to opowiada, że będzie ciężko. To po co mi taki premier? Ja i sam wiem, że będzie ciężko. To po co mi jeszcze będzie mi gderał, że będzie ciężko? Wolę nie wiedzieć. Wolę mieć Tuska, który polukruje moją rzeczywistość i tu będzie ciężko, i tam będzie ciężko. Ale tutaj się lepiej słucha, że a może nie będzie. Wie pani, no to ludzie wybierają tę opcję weselszą.
Mhm.